Cześć, z tej strony Ania i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś gramy w Papa's Bakeria To Go. Dobrze, zaczynamy. Albo jednak nie. Dobrze. O! Fajne. Dobrze. Hmm. Ja tu już mam kupiony dzwonek i ogólnie wiecie chyba, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Dobra. Złożył zamówienie swoje. Dobrze, może być. I połowa taka. Mam to tak przesuwać. A, fajne. Dobrze. Teraz pieczemy. Nasz kolega sobie słucha przez muzyczkę. My tu mamy kolejne zamówienie. Jaki jest nasz specjal dnia? O, to jest nasz specjal dnia. Ale na razie się zajmijmy tym pierwszym. Długo się to robi. E, zaraz się widzimy po cięciu, dobrze? Okej. Dobrze, za ten czas słyszałam, że ktoś jeszcze doszedł. O. Mindy. Okej, to teraz kolejne cięcie. Dobrze, nasze ciasto już się zrobiło. Okej. Dobrze. Napiszcie mi, czy chcecie z tego taką serię, dobrze? W komentarzu, jeśli będą włączone, bo jeśli nie, to trudno. To napiszcie mi pod ostatnim filmem.
Okej. Dobra. I to też. O, ktoś nowy przyszedł. Słyszeliście? Ktoś nowy przyszedł, no ale my teraz robimy zamówienie, więc nie mamy tak dużo czasu. Dobra. I dajemy zamówienie. O. Taylor się zadowolił. O, ktoś ten... Jakaś ta z okrętu chyba przyszła, bo ma takie tu znaki i takie ciuchy. Ojej, ona ma już większe wymogi. Dobra, zróbmy zestaw dnia. Wiem, wiem jak to działa. Dobra, to. Pół czekolady, pół wiśni. Nie, co się to stało? Nie. Miało być tylko pół. A nie całe. Prawie. I drugi połowę wiśni. Cherry cordial. Mam nadzieję, że niejako zakończy mi nagrywanie. Dobra, tu. To. Tak. No dobrze. I pieczemy nasze ciasto. Widzimy się po pieczeniu.